Panie i panowie, miejscowość Ząbrowo, kierunek Kołobrzeg, oznakowanie, fotoradar już widać. Zaraz się dowiemy, czy jest ustawiony prawidłowo. Proszę bardzo, straż miejska w ukryciu.
Rzut oka na całą trasę, na której jest ustawiony fotoradar. Podejdziemy, zapytamy, czy tak być powinno. Śmiem wątpić. No proszę bardzo. A strażnik tutaj w ogóle go nie widzi.
Witam ponownie pana. No, moim zdaniem ten fotoradar nadal nie stoi prawidłowo. Słucham? No jasne, a ma pan jakąś poziomicę, dzięki której pan to wypoziomuje? No, proszę pana, to jest tylko moje pytanie. Tak? A mógłby pan zademonstrować? No, moim zdaniem on stoi nieprawidłowo, no i boję się, że komuś zrobi zdjęcie, a zdjęcie będzie nieważne. Mhm. A takie moje drugie pytanie, a czemu pan go nie widzi tutaj siedząc? Nie jest to pana w obowiązku, żeby widzieć fotoradar? Nie? Aha, no dobra. Czyli mówi pan, że nie musi go pan widzieć. A
No proszę, pan strażnik rozmawia przez telefon komórkowy, prowadząc samochód. Zbliżymy się, to zobaczymy. Bardzo ładnie. A, tu się ustawimy. Tu się ustawimy.